Na starych fotografiach z międzywojennej Pszczyny rynek wygląda znajomo, a jednocześnie zupełnie inaczej. Ten sam plac, ale inne szyldy, inne twarze i detale, których dziś już nie zobaczymy. Widać gwar przechodniów, bryczki stojące obok pierwszych samochodów. Po jednej stronie wyrasta ratusz, w głębi dominuje wieża kościoła ewangelickiego. Wystawy sklepów przyciągają wzrok bardziej niż architektura. Mamy sklepy Krzystolika, Wonsa i drogerię Prokopa. Obok skład żelaza, szkła i porcelany Erny Bialas, kapelusze Małgorzaty Reisch, a dalej sklep Szewiczek. Dziś te nazwiska brzmią jak zagadki z lokalnej historii, a wtedy były po prostu miejscem, gdzie mieszkańcy robili codzienne zakupy. Na środku rynku stoi coś, czego dziś już tu nie zobaczymy. Pomnik Niepodległości. Dumny symbol odzyskanej wolności, podobny do tego, który wzniesiono także w Dziedzicach. Zwraca uwagę również ratusz. Na jednym zdjęciu ma skromniejszą, prostszą fasadę. Na drugim, już po przebudowie z początku lat trzydziestych. Pojawia się reprezentacyjny balkon nad wejściem. Zmienia się układ okien i detale, jakby miasto chciało pokazać, że idzie z duchem czasu. To samo miasto, ten sam rynek, tylko inny czas.